Witam serdecznie. Jakub Wojtaszewski, jest ze mną e, trener Prochu Mariusz Sztobryn. E, Dwa miesiące okresu przygotowawczego za nami, dziewięć sparingów, e, cztery dni do ligi, do inauguracji wiosny. Pierwszy mecz na wyjeździe z Iłżanką Kazanów. Ale zanim o pierwszym meczu, e, porozmawiamy trochę o, o przygotowaniach. E, Wreszcie Proch e, ten okres przygotowawczy solidnie przepracował, już nie powtórzyły się wakacje, bo nie mogły się powtórzyć. Dwa miesiące chyba solidnych treningów. Z frekwencji można być zadowolonym. To był chyba dobry okres, dobre dwa miesiące dla, dla twojej drużyny.
<clears throat> Tak, zdecydowanie tak. Od piętnastego stycznia, od momentu, kiedy rozpoczęliśmy treningi, frekwencja była zadowalająca. Spotykaliśmy się cztery razy w tygodniu, mieliśmy siłownię, mieliśmy basen, <clears throat> przeplataliśmy to wszystko, ten okres grami sparingowymi. Trzeba być zadowolonym, bo wszyscy, wszyscy sumiennie podchodzili do swoich obowiązków, każdy, każdy chciał, każdy walczył, każdy chciał, chciał się do tego składu załapać. To był taki czas, gdzie, gdzie dużo pracowaliśmy, dużo przyglądaliśmy się piłkarzom, do jaką dają nam jakość i dzięki temu okresowi też doszło jakby do jakichś tam u nas zmian w zespole.
Za chwilę będzie o zmianach kadrowych. Teraz dwa zdania o sparingach. Dziewięć sparingów, bilans tak na szybko, cztery zwycięstwa, cztery remisy, tylko jedna porażka. Czyli trochę pewne podobieństwo z ligą, mało przegrywamy, dużo remisujemy, ale na tle, najważniejsze na tle czwartoligowców, bo graliśmy z czwartoligowcami, co prawda z województwa lubelskiego, ale całkiem solidnie remis z Powiślakiem, wygrana przekonywująca z Opolaninem, wygrana z Polesiem Kock, a z drugiej strony remis z Zamuniem Radom, z, z Gracją Tczów, przepraszam, jeden do jednego. Dużo było tych zmian w meczach, dużo rotowania składem, ale chyba te sparingi dały ci kilka odpowiedzi i, i pokazały, kto do tej drużyny należy, kto się sprawdzi i, i takie wpadki jak z Gracją to raczej chyba bez, bez większego echa, echa bez historii, tak? Coś...
Dokładnie, bo mecze sparingowe nie są po to, żeby patrzeć na wyniki, żeby, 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 żeby się tutaj jakby, jakby, jakby przyglądać wynikom. Bardziej chodzi o to, żeby, <clears throat> żeby w pierwszej fazie zobaczyć, kto tak naprawdę daje ile temu zespołowi. Druga ważna sprawa to ustawienie zespołu. Oglądałem zawodników na różnych pozycjach, w różnych formacjach, grając czwórką z tyłu, grając trójką z tyłu, grając dwoma napastnikami, grając jednym napastnikiem, więc tym napastnikiem, więc tych zmian było Dosyć dużo, przez co gra była, nie było płynności, nie było zachowanego rytmu gry, dużo zmian, nie wpływało to dobrze na jakby na, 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 na jak, jak te mecze, jak te sparingi się oglądało. Natomiast <clears throat> mimo wszystko piłkarze sobie poradzili dobrze w tych sparingach, jeżeli chodzi o e, poziom, jeżeli chodzi o wyniki. Też nie ukrywam, że tak cyrklowałem tutaj tym składem, cyrklowałem tymi sparingami, że jakby z tymi czwartoligowcami próbowałem grać najmocniejszym zespołem i żeby to ustawienie było takie blisko optymalnemu ustawieniu, które, które powiedzmy teraz gdzieś tam w lidze będzie. I tak naprawdę trzeba być zadowolonym z tego, jak wyglądaliśmy na, na tle tych właśnie zespołów z lubelskiego, ale to są dobre zespoły, taki Powiślak Końskowola, naprawdę solidny zespół, czy Opolani, to wszystko są drużyny, na, które w piłkę grać potrafią.
Teraz trochę o personaliach. Już nie było takiej rewolucji kadrowej jak, jak w wakacje, ale jednak tych zmian mimo wszystko było sporo, bo w porównaniu do kadry, która była jesienią, nie ma już ośmiu piłkarzy. Michał Rolnik, Dariusz Dorociak przerwali treningi trosz, troszkę wcześniej. Marek Lawrenc, Kamil Wasilewski do Zwolenianki Zwoleń, Norbert Onuocha, klasa A Lubelska, Sokół Konopnica, Kacper Dąbrowski do Królewskich Jedlnia. Jest jeszcze Jacek Alot, który jest blisko K P Stanisławice i Piotr Lorenz gdzieś się testuje, ostatnio grał w Polonii Iłża. Razem ośmiu zawodników. Jest ktoś, za kim zatęsknisz, kogo będzie tej drużynie brak?
<clears throat> Gdzieś po części każdy z tych chłopaków, każdy z tych chłopaków miał swoje dobre strony i, i te strony słabsze. Nie wszyscy, tak jak na przykład Kamil Wasilewski, nie wszyscy potrafili się odnaleźć w tej drużynie. Może umiejętności są, natomiast jakieś inne rzeczy, może pozasportowe, może, może, może gdzieś tam nie ten klimat spowodował, że gdzieś sobie ci chłopcy nie do końca radzili tutaj u nas w zespole. Czy tak jak w przypadku Jacka Lota, długa przerwa w treningach spowodowała, że, że tak naprawdę no, nie ma szans, czy nie miałby szans na, na, na regularną grę. Natomiast tego chłopaka stać na to, że żeby, żeby, żeby grał w lidze okręgowej, żeby strzelał te bramki, żeby, że może być wzmocnieniem nawet naszego zespołu, mógłby być wzmocnieniem nawet naszego zespołu, więc myślę, że tak naprawdę to chyba tego Jacka Lota nam brakuje takiego w treningu, takiego, który by się gdzieś tam przygotował od samego początku z zespołem, bo no jest szybki, groźny, potrafi bramki strzelać, co pokazał na, na jesień.
Była mowa o ubytkach, teraz nowe twarze, czterech piłkarzy będzie, zobaczą kibice Na sportowej na wiosnę czterech nowych zawodników, jeden nowy stary, Daniel Sekuła wraca z Plonu Garbatka, będzie też Piotr Mąkosa z Plonu Garbatka, Kamil Marszałek ostatnio z Wolenianka Druga Zwoleń i Mariusz Bożencki z Pilicy Białobrzegi. Może krótko, krótka charakterystyka tych piłkarzy i dlaczego akurat oni, dlaczego takie wybory?
Na pewno skład, biorąc pod uwagę na jesień, wymagał uzupełnień. Na pewno uzupełnień i też wymagał yy, wzmocnień. Na pewno nazwiska takie jak Mąkosa, jak Marszałek, to są chłopcy, którzy jakby uzupełnią nam pewne braki, dadzą nam szersze pole manewru gdzieś tam czy z tyłu, czy, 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 czy mamy możliwość jakby przesunięcia kogoś do przodu w takiej sytuacji, więc dają nam dużo możliwości nie tylko defensywnych, ale i ofensywnych. Natomiast tutaj bardzo liczę na, na zarówno na, na Mariusza Bożenckiego, jak i na Danielę Sekułę, bo potrzebowaliśmy większej jakości z przodu, nie, ty, nie, ty, nie, nie tylko, że napastnika, tylko chodziło o to, żebyśmy mieli zawodników ofensywnych lepszych, bardziej kreatywnych, którzy więcej nam będą dawać gdzieś tam z przodu. No i myślę, że, że, że udało nam się to osiągnąć, że wzmocniliśmy naszą ofensywę i że, że dzięki nim, mam nadzieję, będziemy zespołem strzelającym więcej bramek, a przede wszystkim groźniejszym dla przeciwnika.
A każdy trener chyba powie, że, że mecze wygrywa i przegrywa cała drużyna, cała drużyna broni, cała drużyna atakuje, ale chyba są piłkarze, o których powiesz, że powinni być motorami napędowymi na wiosnę, od których będziesz wymagał więcej, którzy w trudnych momentach wezmą odpowiedzialność, wezmą mecz na klatę, którzy pociągną ten zespół, będą lokomotywami. O, są tacy w tej drużynie? Kogoś w tej drużynie upatrujesz?
Na pewno są, na pewno są, natomiast um, cały zespół, całe dwudziestu chłopaków, których mamy w kadrze, każdy z nich powinien mieć świadomość taką i, i powinien e, brać na siebie odpowiedzialność, bo nie da się grać przez cały sezon, że, że, że jeden czy drugi chłopak będzie w dobrej dyspozycji, to musi się wymieniać, wiadomo, że przychodzą słabsze mecze i jeżeli ktoś, na kogo w tym momencie liczymy, będzie w tej słabszej dyspozycji, to musi się znaleźć kolega, który go w tym momencie zastąpi, który będzie e, stanie się motorem napędowym. Także nie ma takich piłkarzy. Ja uważam, że w ogóle siłą Prochu jest to, że nie mamy takiego piłkarza jednego, czy dwóch, czy trzech wiodących, bez których nie możemy żyć. Uważam, że każdy może zastąpić każdego i pokazują te mecze sparingowe, czy, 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 czy te wszystkie treningi, że tak to się właśnie odbywa, że jeżeli jedna bądź druga osoba wyleci, to nie ma problemów, żeby tą osobę zastąpić. I ja myślę, że to jest jedna z największych zalet Prochu i, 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 i nasza chyba jedna z najgroźniejszych broni, którą posiadamy.
Mhm.
A powiedz mi, jaki Proch Pionki zobaczymy wiosną? Bo, bo jesienią trochę tak wyskoczyliśmy jak diabeł z pudełka. Chyba nikt na nas nie stawiał po tych wakacyjnych zawirowaniach. Jesteśmy liderem. Teraz będą na nas patrzyli całkiem inaczej, bo startujemy z pułapu lidera. Będzie trudniej. Zimą wszystkie drużyny się konsolidują, mocno trenują. Runda wiosenna zawsze trudniejsza. Coś, coś jest z tym, że może, może być nam trudniej z racji tego, w którym miejscu jesteśmy?
<clears throat> Znaczy ja myślę, że nie, bo <clears throat> Proch Pionki jest takim klubem, że gdziekolwiek byśmy nie pojechali, na którym miejscu by, by, by ten klub nie był, to w każdej miejscowości się wszyscy się mobilizują na, na ten zespół i myślę, że jesteśmy przyzwyczajeni do takiej sytuacji, bo całą tą rundę jesienną tak było, pewnie będzie teraz dokładnie tak samo, czyli gdzie byśmy nie pojechali, to z racji tego, że na tą chwilę jesteśmy liderem, ale z racji też tego, że Proch ma w lidze okręgowej swoją markę, to, to tak czy, czy owak będą się wszyscy mobilizowali, każdy będzie chciał sprawić niespodziankę, więc my jesteśmy na to przygotowani, uczulamy się, że, że tak jest, jesteśmy przygotowani na, na taką sytuację i myślę, że nie będzie to miało kompletnie wpływu na, jakby na nasze podejście do, do każdego spotkania.
Mhm. A, a powiedz mi, a kto może być w ogóle największym rywalem Prochu w rundzie wiosennej? Jest coś z tym, że największym rywalem Prochu może być sam Proch Pionki i potknięcia z tymi słabszymi drużynami, czy są drużyny, których generalnie można się bardziej obawiać, których upatrujesz, że będą faworytami tej ligi na, w rundzie wiosennej?
Ja nigdy nie lekceważę żadnego przeciwnika i podchodzę do, do tych wszystkich spotkań w ten sposób, że najbliższy przeciwnik, najbliższy mecz jest najważniejszy i to jest najtrudniejszy nasz przeciwnik. Nie wybiegam gdzieś tam w przyszłość. Uważam, że jest w lidze okręgowej dużo zespołów mocnych. Tak to się złożyło, że ten rok jest e, takim rokiem, gdzie tych, tych drużyn jest e, naprawdę dużo. Zespoły z ósmego, dziewiątego miejsca, taki Legion Głowaczów, taka Jodła, czy, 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 czy jakieś czy, czy, czy inne zespoły naprawdę potrafią niespodziankę sprawić, szczególnie na swoim boisku. Dlatego ja nie podchodzę w ten sposób, że ktoś będzie mocniejszy, ktoś będzie słabszy. Każdy, dopóki się go nie, nie, nie zabiega na boisku, dopóki mu się nie strzeli o jedną bramkę więcej, to jest wymagającym, trudnym przeciwnikiem. Uważam, że nie ma jakiegoś faworyta w tej lidze, że można wskazać, że ten czy tamten zespół będzie wyraźnie dominował nad wszystkimi. Myślę, że liga będzie wyrównana i że na pewno dojdzie do wielu niespodzianek.
Mhm. Można też stwierdzić, że nam po części sprzyja terminarz, bo całą czołówkę mamy w pionkach, dokładnie całą. To jakiś jest plus, bonus dla Prochu, handicap, czy, czy nie ma, nie będzie miało to żadnego znaczenia?
Znaczy na pewno, na pewno Ma to znaczenie, bo e, wszystkim drużynom ciężko się gra w pionkach. Tak było do tej pory, czy to w sparingach, czy w lidze, czy, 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 czy w pucharze, czy, czy, czy gdziekolwiek. Ciężko się gra na boisku w pionkach i, e, i tutaj nas trudno jest pokonać. Natomiast wszystko tak naprawdę w naszych nogach, w naszych głowach. Samo to, że mamy korzystny terminarz, nic nam nie da, jeżeli nie podejdziemy do każdego meczu stuprocentowo przygotowanym, jeżeli, jeżeli nie damy z siebie wszystkiego, jeżeli nie zabiegamy przeciwnika, jeżeli nie będziemy od niego mądrzejsi, to sam terminarz niczego nam nie, nie ułatwi. Ale podkreślam tylko na koniec, że, że, że gdzieś na pewno jest łatwiej grać na własnym boisku przy wsparciu kibiców, niż tak jak graliśmy rundę jesienną, że wszystkie te mecze z czołowymi drużynami graliśmy na wyjeździe.
A, a czego trener Mariusz Sztobryn najbardziej obawia, obawia się przed rundą wiosenną? Co może jakby być kijem w szprychy dla Prochu Pionki, co może przeszkodzić?
No, ja niczego się nie obawiam, nie obawiam, na pewno nie obawiam się przeciwników, bo e, my jesteśmy tutaj przygotowani na to, żebyśmy, kto nie przyjedzie, to żeby tutaj w pionkach, czy, czy jak my pojedziemy tydzień w tydzień, żeby, żeby, że chcemy te mecze wygrywać, jesteśmy na to przygotowani, mamy taką, mamy taką chęć w zespole, więc tutaj jeżeli chodzi o, o drużyny przeciwne, to jestem spokojny, wszystko w naszych nogach i, i, i po prostu to, co sobie wytrenowaliśmy, to, co sobie zaplanujemy, to jak się ułożymy taktycznie, to myślę, że wystarczy nam to do, do wygrywania meczów, bo to takim, tak, taki jest nasz cel. My nie zakładamy sobie jakiegoś, nie wiadomo, długotrwałego celu, tylko skupiamy się na tym, żeby w każdym najbliższym meczu pokonać przeciwnika, który nam się przydarzy, który przyjedzie do nas, czy do którego my pojedziemy. Natomiast na pewno, na pewno taką rzeczą, która każdemu trenerowi chodzi po głowie, to są kontuzje i to jest, to jest, tutaj trzeba mieć troszeczkę szczęścia, żeby te kontuzje omijały, żeby, żeby ten zespół dwudziestoosobowy od początku do końca był do mojej dyspozycji, wtedy, wtedy będzie można powiedzieć, że, że jesteśmy, że nic nam więcej nie potrzeba.
Już ostatnia rzecz. W sobotę zaczynamy rundę wiosenną wyjazdowym meczem z Iłżanką Kazanów. Miejmy nadzieję, że dojdzie do, do skutku, że pogoda pozwoli. Ostatnio teren w Kazanowie mocno niewdzięczny dla Prochu. Nie będę mówił o boisku, bo boisko jest takie samo dla obydwu drużyn, ale chyba Iłżanka jest solidnym rywalem, na pewno łatwo nie będzie. Jakie prognozy trenera przed tym meczem w Kazanowie?
Znaczy, no na pewno będzie inauguracja. Zawsze na inaugurację jest taka niepewność i e, wszystkie zespoły chcą się pokazać, jak najlepiej zacząć rundę wiosenną. Dlatego na pewno pełna mobilizacja będzie zarówno u nas, jak i w drużynie Iłżanki. Na pewno ich atutem będzie boisko, bo <clears throat> Bo prognozy prognozami, wiadomo, że, że, że pewnie będzie gdzieś tam bagnisto, mokro i będzie to teren ciężki, nie jest zbyt duże boisko, jest to boisko też yy, nierówne, więc na pewno, na pewno atutem tego zespołu będzie własne boisko. Natomiast no, no tak już jest, no, chcąc wygrywać mecze, chcąc, chcąc gdzieś tam poprawiać swoją dyspozycję, chcąc być lepszym zespołem, to musimy sobie radzić w każdej sytuacji, bez względu na to, czy boisko jest takie, czy, czy inne, czy, czy stoi kałuża, czy tej kałuży nie ma. Natomiast no, przeciwnika każdego trzeba szanować, każdego, do każdego podchodzić z respektem i, i, i gdzieś na pewno nikogo nie zlekceważymy. Jedziemy tam wygrać, jedziemy po swoje, wiemy, że jesteśmy zespołem silniejszym. Natomiast no, to jest tylko sport i, i mówię, i, i nie uzależniam też jakby, jakby nie wiem, rundy od pierwszej kolejki, od tego, co tam się wydarzy, bo to jest, bo to jest nieistotne. Jakby gdzieś tam w perspektywa całej rundy przed nami czternaście meczy, które można wygrać i, i, i po prostu do tego będziemy dążyli.
I na koniec jeszcze zapytam, gdy kibic Prochu w czerwcu kupi gazetę, pod koniec czerwca, na którym miejscu zobaczy klub sportowy Proch Pionki w tabeli?
Ja nie wybiegam tak daleko w przyszłość, bo tak jak już powiedziałem, że mnie interesuje zawsze najbliższe spotkanie. Nigdy tam się nie zastanawiam, czy, czy zespół będzie na pierwszym miejscu, czy na trzecim miejscu, czy, czy, czy będzie gdzieś tam w środku tabeli. Zawsze interesuje mnie najbliższy przeciwnik, najbliższy tydzień. Na tym się koncentruję, na tym też, na to, na to też uczulam zawodników, żeby w ten sposób podchodzili. Nieważne jest, kto będzie, kto przyjedzie, jakie, jaka nazwa zespołu, jakie to są tylko koszulki, zmieniają się kolory, natomiast my patrzymy cały czas na swoją grę, na to, na to, żeby poprawiać swoje błędy. Po każdym meczu mamy jakąś analizę meczową, gdzie wytykamy sobie błędy, próbujemy tych błędów nie popełniać, natomiast kompletnie nie ma znaczenia, z kim gramy i, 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 i kto przyjedzie do nas. No to też ciężko mi prorokować, mówię, liga jest wyrównana, tych zespołów kilka ambitnych, które walczą o awans jest, pięć czy sześć zespołów na pewno by chciało być na tym pierwszym miejscu. Natomiast mówię, ja chcę, żeby mój zespół się rozwijał, był lepszy, lepszą grał piłkę, bardziej ofensywną, przede wszystkim dla kibiców widowiskową i to jest jakby gwóźdź programu dla mnie.
Okej, dziękuję bardzo i powodzenia wiosną na ligowych boiskach.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.